What is the highest technique you hope to achieve?
To have no technique.
Very good. What are your thoughts when facing an opponent?
There is no opponent.
And why is that?
Because the word opponent does not exist.
80s, no i 90s daje Brooklyn Boom Bap. Man them, you know I got this move just like Michael J. Smooth on the streets with Mary Jane. I'ma knock you white like Iron M. W dodatku odgryzę ci ucho jak Tyson. Może wtedy zostaniesz artystą jak Van Gogh. Kurwa, ale przekmina. Ty masz srebro na łbie jak break, ja tańczę breaka. Now kick 'cause I need a break. Przerwa. Jaka kurwa przerwa? Do siana wieczna potrzeba, z ciebie wieczna jest beka, wieczna pogoda. Zamykamy okna w naszych super samochodach, ej. Jakich kurwa super samochodach? Nie jesteśmy tacy prości, w naszych JDM-ach napierdalamy pączki, jednak. No jednak.
Odpowiadam laskom na zaczepki Facebook. Później chłopaki do mnie skaczą po teściu. Niespełnieni raperzy prawie kucal w sześciu i coś czeka. Ej, zostaw moją dziewczynę, leszczu. Hehe, posłuchaj mnie, męciu. Skoro jesteś taki skory, posłuchasz z podziemi kory i popatrz na korzeń drzew w lasku. Wyjebało ci bęben, grubasku. Jak Gragas. Znalazło mi gierkę, no to spadam, papa.